Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o cięciu podłóg laminowanych w domu podczas ich układania. To zadanie może wydawać się skomplikowane, ale w rzeczywistości jest dość proste, jeśli zastosujesz się do kilku wskazówek. Pierwszą rzeczą, o której należy pamiętać, jest struktura laminatu. Składa się on z kilku warstw, z których każda pełni inną funkcję. Warstwa wierzchnia to zazwyczaj odporna na ścieranie melamina lub warstwa ochronna, która nadaje podłodze jej wygląd. Pod nią znajduje się warstwa dekoracyjna, która imituje drewno, kamień lub inny materiał. Następnie mamy warstwę rdzenia, która zapewnia stabilność i wytrzymałość. I na końcu warstwa podkładowa, która zapewnia izolację i amortyzację. Teraz przejdźmy do cięcia laminatu. Najlepszym narzędziem do tego celu jest piła do cięcia laminatu. Jest ona specjalnie zaprojektowana do cięcia laminatu bez odprysków. Jeśli nie masz piły do cięcia laminatu, możesz użyć zwykłej piły do drewna, ale upewnij się, że ostrze jest ostre i że używasz prowadnicy, aby uzyskać dokładne cięcie. Podczas cięcia laminatu ważne jest, aby upewnić się, że cięcie jest proste i dokładne. Jeśli cięcie nie będzie proste, podłoga będzie wyglądać krzywo. Aby uzyskać dokładne cięcie, możesz użyć prowadnicy do cięcia. Prowadnica do cięcia to prosty kawałek drewna lub metalu, który pomaga utrzymać piłę w linii prostej. Jeśli chcesz wyciąć otwór w laminacie, możesz użyć wiertła do drewna lub wiertła do metalu. Upewnij się, że wiertło jest ostre i że używasz prowadnicy, aby uzyskać dokładny otwór. Po zakończeniu cięcia laminatu, możesz użyć papieru ściernego, aby wygładzić krawędzie. Pomoże to zapobiec odpryskiwaniu laminatu podczas układania. Pamiętaj, że podczas cięcia laminatu ważne jest, aby nosić okulary ochronne i rękawice. Pomoże to zapobiec obrażeniom. Teraz kilka wskazówek dotyczących wyboru laminatu. Najważniejszą rzeczą jest wybór laminatu, który jest odpowiedni do Twojego domu. Jeśli masz małe dzieci lub zwierzęta, możesz rozważyć wybór laminatu, który jest odporny na zarysowania i plamy. Jeśli masz alergię, możesz rozważyć wybór laminatu, który jest hipoalergiczny. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Pamiętaj, że cięcie laminatu w domu nie jest trudne, jeśli zastosujesz się do kilku prostych wskazówek. Powodzenia! Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak ciąć laminat w domu bez odprysków. To naprawdę ważne, zwłaszcza jeśli jesteś początkującym i dopiero zaczynasz układać podłogi. Pierwszą rzeczą, o której musisz pamiętać, jest użycie odpowiedniego narzędzia. Najlepszym wyborem jest piła do cięcia laminatu. Ma ona specjalne zęby, które są zaprojektowane do cięcia laminatu bez odprysków. Jeśli nie masz piły do cięcia laminatu, możesz użyć zwykłej piły do drewna, ale musisz być bardzo ostrożny, aby nie uszkodzić laminatu. Kiedy już masz odpowiednie narzędzie, musisz upewnić się, że laminat jest prawidłowo ustawiony.
Upewnij się, że laminat jest płaski i stabilny, zanim zaczniesz ciąć. Jeśli laminat jest krzywy, może to spowodować odpryski. Teraz, kiedy już wiesz, jak prawidłowo ciąć laminat, porozmawiajmy o tym, jak ciąć zamontowany laminat. To może być trochę trudniejsze, ale jest to możliwe. Najpierw musisz zmierzyć i zaznaczyć miejsce, w którym chcesz ciąć. Następnie użyj piły do cięcia laminatu, aby ostrożnie przeciąć laminat. Upewnij się, że piła jest prostopadła do laminatu, aby uniknąć odprysków. Istnieje kilka typowych błędów, które ludzie popełniają podczas cięcia laminatu. Najczęstszym błędem jest użycie niewłaściwego narzędzia. Jeśli używasz zwykłej piły do drewna, możesz łatwo uszkodzić laminat. Innym częstym błędem jest cięcie laminatu bez prawidłowego ustawienia. Jeśli laminat jest krzywy, może to spowodować odpryski. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Pamiętaj, że cięcie laminatu nie musi być trudne. Jeśli będziesz przestrzegać tych wskazówek, możesz uniknąć odprysków i uzyskać piękne, gładkie wykończenie.